Minęły już świetne czasy, dla mnie piszę tą nutę bez motywacji. Brakuje ludzi, chwil, czasu, nerwów i tych pojebanych akcji. Plecami do mnie się wygiąłeś, kurwo, nie przyjmę już reklamacji. Dużo się stało przez to, nie stoją za mną, ale wciąż leży mi farcik, yeah.
Dookoła dużo suk, przez przeszłość żadna mnie nie obchodzi. Pozdzieraną mam skórę od cierni, bo nie będę łaził przez wytarte drogi. A pod nogami dołki mam, czasem mi ciężko koniec z końcem spoić, ale robię to dalej dla siebie, żeby kurwa przeżyć, a nie się obłowić. Już jako małolat wiem, że trzeba robić, żeby zarobić dinero. Otwórz oczy i przeanalizuj, kto bratem jest, a kto zwykłą ścierą. Boli mnie bardzo w środku, że każdy już jakoś inaczej myśli, pierdoli się coraz bardziej. Z dobrego czasu zostały mi tylko przebłyski. Co mam zrobić jako mała jednostka, żeby stąd uciec i z sobą pozostać? We mnie był problem, ona była dobra, rozjebała mi się życia forma. Muszę zresetować program, założyć buty i lecieć na spota, bo głowa od błędów robi się ogromna. Znów jej pomagam, a raczej bomba, ty. Zawsze spychany na bok, bo trochę inny. Oni odeszli, zostały blizny. Podeszwy zdarte mam do spodu, więc swoje wywody wstać se do pizdy. Świat to ciągi liczb, wiek, czas, szkoła, kwit. Dużo mówią o moim życiu, a w moich butach już byliby rip.